Dobrze, dziewczyny, gotowe?
Tak.
Tak.
To powiedzcie mi, kim był ksiądz Bosko?
Ksiądz Bosko był księdzem, który założył pierwsze salezjańskie oratorium dla chłopców.
I mieszkał we Włoszech.
A dokładnie w Turynie.
A co robił z tymi chłopcami w tym oratorium?
Bawił się, grali w piłkę, modlili.
Uczyli i tak dalej.
Okej, dziewczyny, to powiedzcie, jak wy się znalazły się w oratorium?
My znalazłyśmy się w oratorium przez scholę, bo śpiewała schola w kościele, coś tam do niej doszłyśmy. Potem zapraszali nas na boskie soboty, potem z tych boskich sobot wyszło jakoś do oratorium i zostałyśmy tam właśnie tak na stałe bardziej.
No.
I co robiliście w tym oratorium? Co tam się dzieje?
Bawimy się, śpiewamy.
Tańczymy, gramy w różne rzeczy. Różne rzeczy na przykład czasami z kartonów budujemy, rysujemy i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Różne fajne rzeczy.
Okej, dziewczyny, ale tak opowiadacie o tym, co się dzieje tak na co dzień w oratorium. A czy dzieją się jakieś takie większe akcje?
Oczywiście, jak już mówiłam, są te boskie soboty, czyli w soboty zazwyczaj raz na miesiąc się spotykamy i są różne zabawy, różne rzeczy się fajne dzieją, gramy się, bawimy, więc jesteśmy tak razem.
A każda ta boska sobota wygląda tak samo? Czy na przykład mają różne tematyki, czy są jakoś inaczej prowadzone?
Tak.
Na przykład są urodziny księdza Bosko, jest konfetti, jemy tort.
Śpiewamy, tańczymy, takie różne piosenki o tematyce związanej z nim właśnie, tak fajnie świętujemy.
A macie jakąś taką swoją ulubioną piosenkę o księdzu Bosko?
Chyba to jest taka jedna piosenka Religia, rozum, religia, miłość, rozum, te trzy. O.
O, też ją bardzo lubię. Okej, no ale te boskie soboty to są takie jedyne większe akcje, czy coś jeszcze poza tym się dzieje?
Oprócz tego w wakacje i ferie mamy półkolonie. I tam często gdzieś wyjeżdżamy, na przykład do parku linowego, gdzie była chyba najmilsza wycieczka w całych półkoloniach. Zazwyczaj w półkoloniach jest taki motyw jeden przewodni, na przykład jak Ula mówiła, smerfy. I w nich raz było, że nasi animatorzy przebrali się za smerfy.
Rzeczywiście, ja też byłem wtedy przebrany za Smerfa. Byłem Smerfem Lalusiem.
I pan cały czas chodził z lusterkiem. <laughs>
No tak już ta rola wyglądała. Ale pamiętacie jakąś taką śmieszną sytuację, kiedy się wszyscy animatorzy za Smerfy przebrali? Bo ja pamiętam taką sytuację, co jeden z animatorów chyba był Smerfem Ciamajdą
Tak.
Tak, i się wywalił z tym taką tacką pełną napełnionych kubków.
Tacą.
Tak, pamiętam to. Ojeju.
To było fajne. I była jeszcze ta gra terenowa, że niby Gargamel wystraszył smerfy i smerfy uciekały na osiedle i musieliśmy tam różne zadania rozwiązywać. I na tej grze terenowej były różne fajne zadania, zazwyczaj związane z tematyką danego smerfa, na przykład jak był tam taki jeden kucharz smerf, to było, że coś tam trzeba było, jakieś ciasteczka jeść, coś w tym stylu. Te zadania nie były trudne, były wręcz bardzo fajne, śmieszne. I obeszliśmy chyba prawie całe osiedle, bo dostaliśmy takie mapki i było pokazane, gdzie dane smerfy są. Musieliśmy ich szukać i mówię, obeszliśmy chyba prawie całe osiedle, szukając tych zadań, ale przy tym tak naprawdę się nie męczyliśmy, bo bardziej się bawiliśmy i nie czuliśmy tego zmęczenia.
Ale tak się tylko bawiliście, chodziliście, czy coś jeszcze? Na przykład śpiewaliście jakieś piosenki?
Tak, na tych półkoloniach był taki jeden hymn, który był trochę, to była przerobiona piosenka Smerfów głównej czołówki. Możemy spróbować zaśpiewać, co Ula?
Tak.
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów świat, ksiądz Bosko dziś zaprasza was. Więc z nami tu zatańczcie, podklaśnijcie, zaśpiewajcie, zaczynamy wakacyjny czas. Animator piątkę zbije, piąt cukierki rozda nam. Razem stwórzmy tutaj salezjański świat. I właśnie jak była ta piosenka, to zawsze śpiewaliśmy kilka razy ksiądz cukierki rozda nam, krzyczeliśmy i ksiądz wychodził z takimi pełnymi koszami cukierków i każdemu rozdawał.
Pamiętam, ja mu tam raz, dwa razy, dwa cukierki zabrałem, ale nie mówcie mu.
<laughs> Dobrze.
Dziewczyny, a powiedzcie mi, co wyróżnia takie oratorium?
Oratorium wyróżnia, że jest właśnie wielu animatorów, którzy bardzo nam poświęcają czas. Można zawsze z nimi porozmawiać, pobawić się, robić sobie psikusy i jest bardzo wesoło.
No dobrze, ale właśnie wy też byście chciały być takimi animatorkami? Bo ja pamiętam, że jak byłem mały i też chodziłem do oratorium, to bardzo mocno chciałem być animatorem.
Tak, ja chcę być animatorką, dlatego, bo lubię się opiekować młodszymi i się z nimi bawić.
Ale patrzcie dziewczyny, mamy tyle wspólnych wspomnień, tyle wspólnych znajomych i to wszystko dzięki jednemu oratorium.
No, połączył nas ksiądz Bosko.
Wiadomo.
Święty Janie Bosko, który dla osiągnięcia tym doskonalszych owoców żywej wiary i ofiarnej miłości założyłeś Pobożny Związek Pomocników Salezjańskich. Spraw, aby świecili oni przykładem cnót chrześcijańskich i stali się opatrznościową podporą Twoich dzieł. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, święty Janie Bosko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Bosko, Wyznawcę, na Ojca i Nauczyciela młodzieży. Z Twojej również woli, przy pomocy Maryi Panny, założył on w Kościele nowe zgromadzenia. Spraw prosimy, abyśmy, pałając tym samym ogniem miłości, mogli zdobywać dusze i służyć Tobie samemu. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.